Co to trzeszczy?
Pewnie w szybę przywaliła znowu, ty.
Znowu trzeszczy?
To jest tam.
No zobacz, co jest w moim pokoju! Co to w ogóle ma być w tym domu?
Co jest w twoim pokoju?
Nie krzycz!
Uspokój się.
Przestań wrzeszczeć!
Uspokój się, Wiolka, Boże.
Zobacz, zabierz to! Dlaczego to jest w moim pokoju?
Robalstwo! Przebrzydłe, najgorsze, brudne, śmierdzące. To trzeba wybić jakoś!
No co ty robisz, dredziarz?
Wybić jakoś wszystkie najgorsze!
No weź go, złap, to jest nietoperz, złap go!
Nie, nietoperz!
Nie to też w moim pokoju, dlaczego?
Nakreślone w tym domu!
To jest nietoperz, one są pod ochroną, weź dredziarza powstrzymaj, nietoperze są pod ochroną! Wiolka, to trzeba wziąć, to jest nietoperz.
Przecież to jest tylko nietoperz, to nikomu nic nie zrobi.
Jak to się wplątuje we włosy, człowieku?
Nietoperze są pożyteczne, a on poszedł po coś, żeby to zabić.
No nie, on nie może tego zabić, nietoperze są pod ochroną!
Wplątuje się we włosy i ma jakieś...
Nietoperze, robalstwo same brudne, najgorsze!
Dobra, ja...
Daj mi to, zabiję!
Dobra.
Nie będzie tu w tym domu!
Weź go, trzymaj, trzymaj go.
Przestań, pomóż mi wyłącz kamerę.
Brudne, najgorsze, robalstwo!
Dobra, wyłączę kamerę, czekaj.
Już?
Już uspokoiłeś się?
Przestań, no, to cię puszczę.
Najgorsze!
Ale dredziarz ma rację.
Nienawidzę tego!
Co ma rację?
Dredziarz ma rację, może trzeba się go pozbyć.
Czegoś takiego. Bierz nowych lokatorów, puszcza?
Przecież nie zabijemy nietoperza.
Nowych lokatora?
No weź go trzaśnij.
Dobra, przestań, ja go puszczam.
No nie zabije...
Ale ja z nim nie pójdę spać na pewno.
Puść, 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 puść.
Nie puść.
Nie, dobra, dobra.
Oddaję, oddaję, puszczam.
Słyszysz mnie czy nie? Ja z nim na pewno tutaj nie usnę. Macie go wziąć.
Zabierz to od niej.
Wyjdź stąd, dredziarz.
Macie go usunąć. No żeby dla mnie, ale on się plątuje we włosy, ma
To jest zwykły nietoperz. To jest zwykły nietoperz.
Ale przestań, to jest zabobon, że się wplątuje we włosy.
jakieś choroby, cokolwiek. Jaki zabobon!
Nietoperze są pożyteczne, jak chcecie, to mi dajcie je wszystkie do mojego pokoju. One zjadają 3000 komarów dziennie i nie będę miał...
Proszę, bierz go! Bierz go, bierz go, już!
Dobrze, zaraz go weźmiemy.
Nos się powoli robi chory.
Boże, jeden nietoperz, no.
Dobra. Witam państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta, no jak widzicie, zaatakował nas nietoperz.
<laughs>
O, dobrze, dobrze, dawaj, dawaj!
Dobra!
Dawaj, dobrze.
Ty jesteś nienormalny, wyjdź stąd.
Ej, podaj jedno!
Przestań.
No ty jesteś nienormalna, Wiolka, nie będziecie tylko psikać!
Brosem na komary, Boże.
Żeby cokolwiek, może to go usunie, to tak.
Jakie wyrole. Weź mi pomóż, bo ją przepchać to jest problem.
W moim domu?
Dredziarz.
W moim domu robalstwa?
W naszym domu, dredziarz, w naszym.
No ale w naszym, właśnie w naszym.
Tak nie może być.
Właściwie to moim, no ale dobra, no nieważne.
No przestań dyskutować jeszcze. Widziałeś, co się tu dzieje?
Słuchaj.
Pozwalasz na robalstwo obłudne?
Co?
Bo potwory są w tym domu!
Dobra, no nieważne.
Sobie spokojnie w łóżku i po prostu drzecie się na całą chołość. To jest jakaś... Dobra, cicho tam bądź. Musimy tu opracować plan.
Co?
Gdzie? Zabijemy go!
Dredziarz, przestań!
No, stój, Wiolka, stój!
Ale proszę!
Nie może być już drugi w tym domu?
Może on jest nienormalny.
Ty, ale to jest już drugi. O co tu chodzi?
Jesteśmy nawiedzeni przez nietoperzy? To jest klątwa jakaś, ja to wiem, nawiedzony jest ten dom, ja to widzę.
Dobra, oni są niepoważni, najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu zadzwonienie do specjalisty i zapytanie się, co w takiej sytuacji zrobić, bo rzeczywiście mamy problem. To już jest drugi nietoperz i no jest dziwnie, jest dziwnie, mega dziwnie.
Musimy teraz przeszukać dom! Czy nie ma ich więcej? Bo jak jest ich Tu jeden, tu drugi, no to trzeba ich przeszukać.
Dobrze, ale tylko ich nie...
Dredziarz, szukamy, chodź.
Zostaw mnie, nie dotykaj mnie.
Nie! Wiolka, macie ich nawet nie ruszyć. Jeżeli ich ruszycie, to ja was zgłoszę, że zabiliście nietoperza i pójdziecie siedzieć.
Ja cię zgłoszę za nieodpowiednie warunki na planie filmowym.
Dobra, musisz mieć dom.
Co za patologia.
Cymbale, tu się puknij.
Psychiatryk.
Okej, przedzwoniliśmy już do specjalisty i mamy informację, jak mamy pozbyć się tych nietoperzy. Nie możemy ich dotykać, bo mogą przenosić choroby. No i po prostu jeżeli je dotkniemy, to mogą zostać zagryzione przez inne nietoperze, bo po prostu nie będą czuły zapachu, także nie możemy dotykać tych nietoperzy. Nietoperze są oczywiście pod ochroną, będziemy szukać jeszcze więcej nietoperzy. Także dzisiaj w poszukiwaniu nietoperza. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się wbić milion subskrypcji. A my cóż, już udajemy się w poszukiwaniu nietoperzy. Znajdziemy wszystkie, wytropimy wszystkie. Mam nadzieję, że są jeszcze jakieś. No i co? I pozbędziemy się ich z domu dla naszego i ich dobra.
Pozbędziemy się, pozbędziemy się.
Ale
Wyplewię wszystkie.
Ale to musimy wypuścić, dredziarz.
się tak ściemni już, tak?
Słucham?
Wypuścić, a nie zabić.
Tak.
Dobra, tutaj raczej nie ma tych nietoperzy. Sprawdzam, tutaj to wszystko sprawdziłem.
Tutaj jest! Co wy go nie widzieliście?
Co?
Ty patrz, przecież on nad głową centralnie, jak się przechodzi.
Wchodziliście? Jaki wielki?
Jezu Chryste, one są wszędzie.
Mamy taki wielki.
Dobra, mamy trzeciego nietoperza.
Dobra, to dredziarz do pokoju twojego teraz.
Ty to ty chodźmy, każdy pokój po kolei może, co?
Pokazuj.
Tu u ciebie jest?
Ty, one mogą być w zasłonach.
Że to niby chodziło tu jeszcze? W tym pokoju?
Weź tamtą, a ja tą.
Są? Widzicie?
Nie ma, dobra, odsłoń.
Na pewno?
Na pewno nie ma.
Czyli tutaj rozumiem, że robalstwo nie dochodzi, tak?
Tu mogą jeszcze tam w środku.
Do tego pomieszczenia.
Zobaczmy w tych firankach, no.
Ale dużo tych nietoperzy. O co chodzi w ogóle z tym?
Nie wiem. Ty patrz, jest, zobacz. W firance. Faktycznie.
Niemożliwe to jest.
No zostaw!
Nie przestań, jesteś nienormalny.
Zostaw!
Rusza się, to się rusza. W moim pokoju też jest kamuś.
Gdzie jest spray? Gdzie jest spray?
Dobrze, dredziarz, ty się uspokój, to są nietoperze.
Jezu. Ale one tu latają sobie, samowolkę urządzają.
Latają jak my śpimy, to one se latają u nas koło twarzy.
Samowolka, samowolka.
Trzeba je uwolnić.
Chodź zobaczyć, chodź kamuś.
Trzeba je wypuścić.
Jeszcze
Pilnuj, pilnuj dredziarza.
Ale masz coś na schowanie tych nietoperzy? Jakiś pojemniczek, sriczek, dupeczki, co?
Uspokój się.
Patrz, kolejny. Cześć, że one mi latają, jak śpię, to one mi latają.
A skąd o tym wiesz, że ci latają?
No a co mają tu robić w pokoju?
A tam jest jeszcze jeden.
No chyba muszą latać, tak?
Tak, już go to pierwszego wielka zobaczyła.
No a co mają robić w nocy?
Ale ten jest słodziutki.
Co ty myślisz, że...
Przecież one są słodziutkie, te nietoperze, co wy?
Nie udawaj! Weź słoik i wywalamy.
Przestań udawać, wiele to nie będę z nim spała.
No jak słodziutkie się wbiły w ten.
Ty głupku, głupi jesteś.
Dobrze, zejdźcie na dół i ja się pozbędę tych nietoperzy z Mariuszem. Bo wy się nie nadajecie do niczego, wy się nadajecie tylko do mordowania.
Co się nie nadaje? Trzeba tylko... I koniec!
Słyszałeś? Jeden mądry.
Czego cieszysz się? Ciebie trzeba tak, o, tak i koniec.
Jeden moment, jedna chwila. Ciebie też, tylko...
Zaraz ciebie tak zrobimy.
I koniec.
Ha, zabawni jesteście.
Wyjdźcie, idźcie na dół.
Ja stąd po prostu wychodzę, z tego domu wychodzę.
Oni są nienormalni, no bez przesady, no przecież to nie to też są tylko.
Ja stąd wychodzę.
Dobra, teraz tylko trzeba uważać, bo jeżeli wykonamy zły ruch, to już czytałem o tym i one się zaplączą we włosy, tam po włosach.
Serio?
No, od razu po włosach jest, nie? Jeżeli się zaplączą źle.
O kurde.
I Jak? Normalnie do koszyczka je wrzucić, nie?
No do koszyczka, no.
I delikatnie trzeba, żeby nie zrobić mu krzywdy. Patrz, jaki on jest malutki. Nie mam czegoś mniejszego, to będzie złe. Ja muszę go najpierw strącić.
Nie wiem, to spróbuj tym, no.
Nie chcę się od ten.
To może tego na firance spróbujmy najpierw, co?
Nie, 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 on już się od ten, tylko nie wiem, czy ręką go nie wziąć. Nie mogę, nie?
Nie, nie możesz ręką, nie.
Bo jak wezmę ręką, to czekaj, żeby mu krzywdy nie zrobić, nie? Ojejku, już bardziej delikatnie nie umiem. No chodź, ale mordkę rozdziawił. On jest malutki bardzo. No chodź, malutki, złap się tu. Tu musisz się złapać, no złap się tu. No jest, wybudzam go teraz, nie? On nie wie, co się dzieje.
No tak, tak, tak. Ale on się łapie z powrotem. Ty mu odczepiasz, on się łapie z powrotem. Już by nie odleciał, kurde.
O. Nie chcę mu krzywdy zrobić, nie? Tego będzie najciężej się pozbyć, bo to jest... On jest... Taki materiał tutaj nawet jest, taki, wiesz, o co chodzi.
No, no, ja rozumiem. I on tam...
No już, cichutko, malutki.
Ty jak piszczy tak. O, o. Już prawie, prawie.
Ale widzisz, jaki ma ryjek?
No, no.
Już prawie, prawie puścił. No już, malutki. No chodź tu. No nie chcę ci krzywdy zrobić, chodź.
Ale jak języczkiem ten. Języczek wyciągnął.
On się stresuje, no ale co mam zrobić? Nie mam jakichś tych? Coś, żeby go złapać z dwóch stron i do koszyczka wrzucić, bo tak go będę męczyć, bo będę go cały czas przesuwać. Musiałbym go złapać z dwóch stron, rozumiesz? I pociągnąć.
No, no, rozumiem, rozumiem. A nie ma tej drugiej podkładki takiej?
No jest, tylko ta podkładka jest zbyt twarda, mogę mu krzywdę zrobić.
Takiej jak to ma?
Muszę mieć coś większego. Weź poszukaj czegoś. Dobra, wzięliśmy pierwszego nietoperka po prostu przez ręcznik, tak jest najlogiczniej. Delikatnie po prostu go wziąłem, żeby nie miał też zapachu mojego na sobie. Nie wiem, pokazywać tutaj?
No nie wiem, ale nie wyleci?
Chyba nie. To lepiej chodź na zewnątrz, to pokażemy.
Dobra.
Zejdź na dół, tak? Bo nie pokażemy ci tego nietoperza, zejdź na dół.
Po co ty tu przylazłeś?
No, chcę zobaczyć, jak zostaje usunięty z tego domu, tak?
No i jest usunięty.
No to ja chcę to zobaczyć po prostu. Nie mogę?
Nie.
Czemu?
Jesteś wrednym chamem, nie?
Co wrednym chamem? Po prostu chcę widzieć, jak to znika tutaj z tego terenu.
Dobra, go.
Wyjdź, po prostu wyjdź stąd.
Z tego terenu.
Wyjdź stąd, tak? Wyjdź. I my się pozbędziemy.
A
Obiecaliśmy, że się pozbędziemy, tak?
Jak wam idzie?
Ty też wyjdź.
Idź stąd, no.
Też wyjdź.
Dlaczego?
zostanie pozbywane zostaną.
Bo jesteście chamami.
Właśnie widzisz? Zostaje pozbywane.
Ale co, w moim pokoju są czy nie ma?
Nie będzie. Nie będzie go już.
Są czy nie ma?
To nietoperek jest tu. No i tu już trzeba...
<laughs> Fajny jest, nie?
No śmieszny taki. Trzeba go położyć, nie? Tu. Sikał się.
Ze strachu chyba przed tym głąbem.
Zostawiliśmy nietoperka i włożyłem kamienie, żeby koszyka nie zwiało.
Co ty im tu terrarium zrobiłeś?
No i co? Idziemy po następnego.
No tak.
Jesteś gotowy? Uważaj, bo to może spaść, nie?
Czekaj, żebym właśnie nie spadł.
Delikatnie, nie? Żeby mu krzywdy nie zrobić. Tak, to jest za delikatnie.
On piszczy.
Musisz go złapać delikatnie. Masz? Ten jakiś bardziej żwawy, co?
Złapał się ręcznika, no. Ale jak piszczy, słyszysz?
No słyszę. Chodź z nim. Panie nietoperku, niech pan się nie denerwuje, bo ratujemy panu życie.
<laughs> Tak.
Na nie?
No tak.
Pan nietoperek.
One fajne są. A to są takie myszki, nie?
To są takie latające myszy, no.
Fajne. Oczka ma, one są ślepe ponoć, ale ma oczka takie małe.
No ma takie małe oczka. Ten taki chyba samiec alfa, co?
<laughs> No chyba tak.
Jakiś taki agresywny. Dobra, nietoperku.
Ten do dredziarza by pasował.
Ale ma oczko, nawet widać na kamerce, że ma oczko.
Ma, no. Ma takie małe.
Są takie, które widzą?
No chyba są takie, ale to nie wiem, czy one nie są większe.
Śmieszne. One w nocy odlecą dopiero, nie?
No tak, dlatego mają tutaj koszyczki terrarium. Jak będzie im się chciało, to sobie odlecą.
Bo one na polowanie lecą, nie? W nocy.
No tak, bo one muchy będą zbierały.
O, chyba się szykuje do lotu.
Poleciał.
No i jeden już poleciał.
Uwolniony.
O Jezu. Jak spadnę ze schodów?
<laughs> Nie wiem, na takim krześle to ja bym się bał. Ale czego się nie robi?
No już, cichutko. No ja wiem, no. No już. Dobra, mam go w ręczniczku. O Jezu, teraz byleby nie spaść. O Jezu, zaczynam się trząść. <laughs> Poczekaj. Dobra, poczekaj, bo jak ja jeden będzie zły ruch, to lecę tam do tyłu.
A tam jest przepaść.
O nie. Dobra, chodź. Ten jeszcze nie odleciał. No chodź. Patrz, patrz na tego.
Ale on jest zarąbisty, ty.
Jak tym ryjkiem wymachuje, co?
No.
Czekaj, selfie z nietoperkiem. Ratujemy nietoperki. Ale on jest słodziutki z bliska. I dredziarz chciał takie coś zabić?
Ja nie wiem, jak on może.
To jest taka myszka.
No tak. Ale jak tym języczkiem rusza. Jak ty czasami. <laughs>
No już złaź, no już nie denerwuj się. Tak? Złapiesz się? No już. Ciekawe, czy on ma takie ostre to. No tu dawaj.
Nie wiem. Te haczyki takie ma, nie?
No tak, tak. No złaź. Ten to jakiś agresywny. Dobra, może po prostu nie będziemy tego ruszać i po prostu go zostawimy.
Może zostaw, no. Może zostaw w ręczniku i weźmiemy następny.
No dobra, no to mogę wam pomóc. Naprawdę, już nie będę nic robił. Nie będę.
To co się uśmiechasz?
No chcę po prostu zdjąć maluszka ze ścianki.
Wierzyć mu?
Jak? No nie wiem w sumie.
No dobra, daj mi, ja ściągnę.
Tylko jak coś zrobisz, dredziarz?
Tylko nie zrób mu krzywdy. Aż tylko.
Delikatnie, dredziarz. Nie musisz go złapać delikatnie.
Aha.
Ale delikatnie.
Boże, że my mu zaufaliśmy, ja pierdzielę.
Dobra, jak masz go na tym...
Dobra, zostaw.
Zostaw, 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 zostaw.
Czekaj, bo...
To daj z ręcznikiem go wezmę. Masz szczęście.
Widzisz, jaki jestem uczynny?
Widzisz, najpierw robactwo mówił, a teraz mu się spodobały jednak, kurde.
Tak to się robi. Nie, że mi się spodobały, tylko chciałem wam pomóc, no.
Popisujesz po prostu, się popisujesz tak po prostu.
Nie chciałem źle wyjść na filmie, że jestem z wyrolem i wam pomogłem, no.
Czyli tylko na filmie, chodzi ci tylko o to, tak? Że przed widzami dobrze wyjść, tylko o to ci chodzi.
Nie no, fajne nietoperki. Fajne nietoperki, no, fajne, fajne.
Dobra, idź ty, kurde. Patrz, jak podszedł do niego.
No właśnie widzę. Beczka, co?
Może one się lubią, może to kumple są, tak jak my. <laughs>
On chyba też myśli, że jest nietoperkiem. Zobacz, jak ułożył nóżki jak skrzydełka.
I co, latająca świnia?
No, skrzydlata.
Ty, świniaku, lecisz? Ale ma brudną buźkę.
No, cały dzień szarżował po ogródku.
Co nie żyje? Tu jest nietoperz?
On nie żyje chyba, mi się wydaje.
On spadł tam?
No,
Nie no, może żyje, może da się go uratować.
No ale on dotykał go, on nic się nie rusza w ogóle.
no.
Weź go dotknij.
Nie żyje?
No. Nie, ruszył głową, ruszył głową.
Ruszył głową, żyje?
Ruszył głową. Spojrzał się w twoją stronę.
Ej, to może tego zostawimy, po prostu sam on wyjdzie, co?
Nie ma takiej opcji. Wszystkie mają być wyplewione tutaj.
No już mamy, chodź.
Masz go?
Dobra, jeden już uciekł.
Uciekł już? Patrz, dwa zostały tu.
Przytuliły się.
A już jest wieczór, to powinny zacząć uciekać.
A one śpią jak zabite, nie? Bo one ogólnie są do siebie przytulone.
No tak.
O nie! O nie! O nie! Tak, uważaj na włosy, uważaj na włosy, uważaj na włosy! O! Jezu Chryste! Usiadł, bierz go, bierz go, na spokojnie bierz go.
Poczekaj, bo on jest taki żywy jakiś za bardzo, ty, jak on...
Uuu. Bo dopiero co usiadł, mi się tak wydaje.
No tak, bo go nie było wcześniej. Może otworzymy to i jakoś go szturchniemy, żeby wyleciał, co?
No dobra, spróbujmy. Fuck! Uważaj! Uj, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go! Szybko, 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 szybko.
Delikatnie trzeba. Dobra, mam go.
Masz go?
Mam.
Gdzie on jest?
Na włosy uważaj!
Uważajcie na włosy, Karina, chowaj się, bo jak ty, to będziesz miał ja po całych włosach. Fuh.
Stary, to co teraz robimy?
Co teraz, to musimy go złapać.
Ale no nie doskoczę przecież do niego, nie jestem Spidermanem jakimś, żeby go złapać.
Nie no, takiego czegoś to się nie spodziewałem, nie?
Tamten też latający był.
Dlaczego wy tak robicie? Ja idę się do łazienki schować, dopóki się go nie pozbędziecie.
Ale co my robimy? To jest nasza wina, że tutaj są nietoperze?
Tak, tak, bo powinien jakiś fachowiec przyjść, a nie wy, co wy możecie zrobić?
No ale co ja mam zrobić, no co, no? Lata to lata, tak?
Dzwoń po
O, fachowca, tak?
Choróbstwo po całym domu jest rozniesiane w tym momencie, rozsiewane jak na zbożu, pole, wszystko rozsiewane jest.
Przestań, człowiek!
Dobra, trzeba będzie złapać tego nietoperka. Na spokojnie go złapiemy. Jak tylko musi przestać latać, bo cały czas lata. Jak przestanie tylko latać, to go łapiemy i cóż, no wypuścimy go. Dobra, gasimy wszystkie światła, gaście wszystkie światła, on na spokojnie sobie wtedy wyleci.
O, no.
O, już prawie wyleciał. No. Gdzie on jest, Wiolka? O Boże, uważaj, Wiolka, na włosy! Uważaj na włosy, Wiolka. O Jezu. Gdzie on jest? Otworzyłaś? I dawaj, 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 szybko Mariusz, szybko Mariusz! Szybko Mariusz! Szybko, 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 nie, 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 nie. Za szybę się złapał, próbował na szybie wylądować, ale nie wylądował na szybie. Szybko, łap go. Delikatnie, delikatnie, delikatnie.
Tak, delikatnie.
Masz? I co, można się w normalny sposób pozbyć?
A ciebie mam się w normalny sposób pozbyć? Nie denerwuj mnie, tak?
To już ostatni, nie?
Tak, to jest ostatni, no.
Ja nie wiem, co...
Nie wiem, czy ostatni, bo w tych wentylacjach mogą być pochowane, nie?
Widzisz, wyrzuciłaś się nietoperki, to komary się porobiły. Znaczy no, akcja ratunkowa pod tytułem Uratuj nietoperki uważam za...
Nie uratuj nietoperki, tylko wywal nietoperki.
Nie, my ratowaliśmy nietoperki.
Nie, wywalaliśmy je, a nie ratowaliśmy.
Nie, ja ratowałem nietoperki.
W jaki sposób je uratowałeś?
No w taki sposób, że je wyrzuciłem stąd.
Im było tu dobrze, co ty myślisz, że im to było tu źle?
No oczywiście, że tak, bo by pozdychały tutaj, no co ty...
Że im było tu źle? Nic by nie pozdychały, pełno owadów wszędzie lata.
No Mariusz, zdechłyby tu, nie?
No raczej, no przecież tutaj jest za gorąco dla nich.
Nic. Tak, a jakoś dobrze im się żyło, latało i wszystko było dobrze dla
Tu nie ma...
One się tu urodziły w gnieździe.
nich.
Gdzieś Tak,
Gdzie się tu w domu się urodziły?
W domu?
Prawdopodobnie gdzieś w wentylacji.
To ty przyszedłeś do ich domu, a nie.
Aha, w domu się urodziły, w wentylacji się...
Tak, w wentylacji gdzieś się urodziły i wyleciały na zewnątrz.
Ty jesteś chory na głowę jakiś.
Nie, ja nie jestem chory. Taka jest prawda, dredziarz.
Czyli co, jak pójdę do pokoju, to mam się obawiać, czy w wentylacji jest nietoperz, tak?
No tak.
Bo mogły się tu urodzić.
Urodziły się tu, dredziarz. Czego ty nie rozumiesz?
Nienawidzę was. Co to w ogóle ma być? Dopuszczacie do takich sytuacji.
Dobra, zamknij się. Chcę skończyć film. No cóż, akcję ratunkową pod tytułem Uratuj nietoperki uważam za zakończoną sukcesem, także wszystkie... Tak, wszystkie nietoperki... Nie będę wchodzić do wentylacji. Jeżeli się jakieś jeszcze nietoperki pojawią, no to je po prostu uwolnimy i uratujemy, ale na razie uratowaliśmy tyle, ile się dało nietoperków. Tamte już odleciały, chyba zostały dwa tylko. Także cóż, zaraz wyruszą na łowy, bo zaczyna się robić ciemno. Uratowaliśmy nietoperki. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie zdążyliśmy nic innego nagrać, bo przez cały dzień tak naprawdę szukaliśmy nietoperków, ale jakoś to zrekompensowaliśmy takim, a nie innym odcinkiem. Także cóż, no do zobaczenia Państwu, widzimy się już jutro.